Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Dzień dobry! Co was będę w niepewności trzymać? Wyjeżdżamy, czas popracować. Jest dzisiaj poniedziałek, ostatni dzień marca, trzydziesty pierwszy. Witam was z Holandii, z bazy. E, jesteśmy w Stellendam, właściwie to wyjeżdżamy ze Stellendam i jedziemy rozpocząć wycieczkę. Jest trzynasta za trzy minuty. Umyty, zatankowany, czysty i pachnący autobus. dwadzieścia trzy dwadzieścia jeden w barwach Kontiki w kolorze fioletowym. I proszę was, wybieramy się my do Niemiec. Jedziemy do Niemiec, skąd jutro odbieram rano grupę z lotniska, grupa azjatycka ponownie, e, z, ze spółki córki The Travel Corporation, czyli matki Kontiki, matki Atlas Reisen, Uniworld, Trafalgar, e, azjatycka siostra, azjatycki brat, whatever, bo zamotane to już jest wszystko. Jezus Maria, identyczny żona miała samochód, identyczny, w tym samym kolorze. Więc jedziemy, proszę was, do Niemiec, kierunek Frankfurt. czterysta osiemdziesiąt kilometrów mamy do przejechania. Śpimy w hotelu B and B Frankfurt Flughafen. Flughafen. O, bardziej. A no i tyle. Jutro o ósmej jedziemy odebrać grupę z lotniska i zaczynamy znowu wycieczkę, w której mamy troszkę nowych miejsc i w Niemiec, i w Belgii. I nie jedziemy do Francji, potem jedziemy do Holandii, po Holandii jeździmy. Więc e, słowem wstępu tyle. Więcej tutaj na razie nic wam nie będę mówić, bo nie mam nic do powiedzenia. Pojedziemy kawałek dalej. Szyba się na pewno u świni odrobali, bo to wiadomo, taka pora roku się nam tutaj zbliża. E, zmienialiśmy zegarki, wczoraj przestawialiśmy, czyli ta nasza dwunasta pięćdziesiąt dziewięć to normalnie byłaby jedenasta pięćdziesiąt dziewięć, czy jakoś tak, nigdy nie wiem, w którą to stronę potem się liczy i porównuje. W każdym razie wyjeżdżamy, fotel ustawiony, kierowca gotowy do zadań specjalnych. Wycieczka dosyć długa jak na grupę azjatycką, bo dwanaście dni łącznie, jedenaście dni z grupą plus ten jeden dzień dojazdu, a kończymy w Amsterdamie. Także jedziemy, postać pewnie troszkę na granicy też z Niemcami, ale zanim do tej granicy dojedziemy, to jeszcze troszkę czasu minie, więc przed wami kolejny dzień, kolejna wycieczka, kolejny materiał do przygotowania, do obrobienia, do nagrania. Jedziemy. Do zobaczenia.
Dlatego mnie brzydzą kierowcy tirów. Naszczać, nasrać na końcu i na środku jeszcze zostawić, bo w kiblu trzeba wydać siedemdziesiąt centów. To nie ma... A potem śmierdzi jak w... No i godzina jest jaka jest, dwudziesta trzydzieści. Ciemno, czyli ta zmiana czasu w tą stronę działa, że dopiero się ciemno przed chwilą zrobiło. Po dwudziestej, to już jest piękna sprawa. No i w sumie jesteśmy już prawie we Frankfurcie. No, na przedmieściach Frankfurtu, na przedmieściach też śpimy. Trzeba będzie wynaleźć jakieś miejsce postojowe, no ponieważ to zakwaterowanie to mi tutaj moja firma e, rezerwowała, to pozostaje mieć tylko nadzieję e, i raczej tego się spodziewam, że będzie tam gdzie stanąć. Aczkolwiek jak rozmawiałem z kolegami, którzy tutaj jakieś mieli odbiory z Frankfurtu, e, udało mi się takich znaleźć, to oni akurat spali w innym hotelu. Więc e, zobaczymy, co nas tu czeka. Do lotniska jutro piętnaście minut, o siódmej lądują, więc siódma trzydzieści celuję. O siódmej myślę wyjdę. Kurde, o siódmej wyjdę, czyli powiedzmy o szóstej wstanę. A jak o szóstej wstanę, to tak jakbym wstał o piątej, nie? Przez tą zmianę czasu. No powiem wam, że jest dwudziesta trzydzieści, już przestawić zegarek um, autobusowy, to propos właśnie a, settings, basic time. O, dwie godziny, dwudziesta trzydzieści. Teraz lepiej. A to muszę, muszę, muszę wstać wyjątkowo wcześnie i teraz jestem też no, zmęczony. Dzisiaj ta jazda taka jakaś nużąca, bo właściwie przez całą Holandię strasznie cholera dzisiaj duży ruch był. Strasznie dużo dzisiaj było samochodów i to tak jakoś... No ale za dziesięć minut nam się okaże. Zobaczmy jeszcze, jak on nas tutaj prowadzi. Prowadzi nas tu, potem tu i potem tu. No dobra, to chyba, chyba całkiem ładnie. Jest i Frankfurt, proszę bardzo, jest i typowa panorama Frankfurtu. W ogóle ciekawe, że Frankfurt duże, fajne miasto. Znaczy fajne, no fajne, tu jest co zwiedzać też. O, ale my tylko z tego Frankfurtu wyjeżdżamy i, i tyle nas widzieli. I jedziemy w okolice Renu zwiedzać piękne krajobrazy tutaj. Stare miasto Hochst.
Kurde, ale tu patrzę, co, przez chwilę mówię, coś, co tu za śnieg w ogóle? A tu wszystkie drzewa białe, kwiatki białe. Może już tu nawet jest zieleniej. Ale gdzie to napisać? Zaraz to będzie, lada moment. Jest dwudziesta trzydzieści i tak widać, że było jasno jeszcze chwilę temu. Więc teraz wam powiem, za miesiąc będzie o dwudziestej pierwszej, tak? To już będzie zupełnie inny klimat pracy, bo nieważne jak się będzie kończyć, najpóźniej o tej dwudziestej pierwszej trzydzieści, dwudziestej drugiej to będzie jasno. I to jest, kurde, fajna sprawa. To jest komfort pracy zupełnie inny. Zresztą inaczej zupełnie mi się wstaje. Jak jestem w domu, to nie, ale jak jestem w pracy, to zawsze okna zostawiam odsłonięte. Zawsze budzę się tym porannym słońcem. Znowu będę musiał się od tego odzwyczaić, bo jak mi teraz poranne słońce wejdzie do pokoju w hotelu o godzinie czwartej, to może być nie tak, jak miało być. Kontiki zasadniczo do Frankfurtu nie jeździ. Jedziemy tutaj w okolice Koblencji do Sankt Goar. Eee... Dobrze, żadne walizki się nie przesuwały. Eee, jedziemy do Sankt Goar, ale zdarza się w sezonie letnim, że jest jakiś tam overbooking czy coś i zdarzało się, że ktoś jechał do Frankfurtu, chociaż nie. Chyba kłamie, chyba jest jakaś wycieczka frankfurtowa. Ale kurde, no naprawdę, zobaczcie, trzeci, trzeci rok, ja dopiero w czerwcu, pierwsze pół roku bez Paryża, rozumiecie? Pierwsze pół roku bez, bez Włoch prawie, że no och, ho, ho. Ale to dobrze, to jest naturalna kolej rzeczy, że te wycieczki się zmieniają. Nie robi się w kółko tego samego nudnego. I bardzo mi się to podoba. No ale jak my tu jesteśmy? My tu właściwie na... Tam mamy lotnisko. No i Niemcy. I jest Ordnung, proszę bardzo. Tam joga dla seniorów się odbywała na sali gimnastycznej do Rodzinnego Centrum Kultury Moselstrasse. Wydaje mi się, że częściowo te Niemcy, to zależy też od regionu, są trochę mniej multikulti niż Holandia. Holandia jest bardziej eks-, ek-, ekstremalnie multikulti. No ale nie gadajmy o multikulti. Popatrzcie, proszę bardzo. Jaki ładny kościółek tu sobie stoi.
E, przód umyję rano, bo jeszcze może na lotnisko coś po drodze zamorduję. A, a to nie będzie tak ładnie umyte, jakbym chciał. Nawet jak się będę bardzo starał, to na pewno czegoś nie zauważę, bo po ciemku to, to bardzo łatwo czegoś nie zauważyć. A rano będzie chwila i to będzie taki, taki mój poranny aerobik, wiecie, że ja sobie ten autobus umyję. siedemdziesiąt, a tu wszyscy jedziemy, jakby nie wiadomo co tu było. Jest trzydzieści. Tak jak na autostradzie. Grzeją, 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 potem jest fotoradar, grzeją do stu i osiemdziesiąt pięć jadą, nie? Jak my się jutro ubierzemy, muszę plan obmyśleć. Co za dress code na jutro? Myślę, że, że koszula biała, firmowa na jutro, długi rękaw się zapowiada. O proszę, to autobusy się parkuje. Trzy kilometry, stąd nie będę iść, chociaż nie, widzę trochę dalej. Ale tu i tak już miejsca nie ma. O, teraz będzie fotoradar, więc nie będziemy jechać siedemdziesiąt, tylko wszyscy zwolnią do pięćdziesięciu, nie? Dobrze, Lyonerstrasse, Lyoner Quartier, czyli my prosto nie wjeżdżamy na, na krajówkę. Nie, to jest Strassenlicht, nie, Strassenlicht to jest, to jest ten latarnia. E, jak jest sygnalizacja świetlna? Um, licht, licht, licht. No, za mało Duolingo człowiek robi. Robiłem Duolingo i tak mnie już to Duolingo w pewnym momencie zaczęło je męczyć. I mówię sobie, dociągnę do, do trzysta sześćdziesiąt pięć dni streaka i koniec, i nie robię tego więcej. No i tak ciągnę, to tak tydzień temu było i ciągnę już trzysta siedemdziesiąt i już... I zawsze zostawiam to na koniec dnia, już się położę, już mi się potem nie chce. Pierwszy raz zastosowałem nowy patent, podłączyłem nie do fabrycznych U S B, tylko do ładowarki, bo jestem ciekaw, po pierwsze, jak podłączę TomToma do U S B wbudowanego, to mi TomTom często krzyczy, urządzenie się nie ładuje, sprawdź połączenie, ale też mi się wydaje, że moja bateria już się umiera. A druga sprawa, że telefon to mi się cholera wolno ładuje, wiecie, i, Jestem ciekaw, czy teraz mi się trochę będzie szybciej ładować, mimo że ładuję go wireless. O, ktoś mi szczytuje tachograf. Kto to mnie tutaj coś robi? Dobrze, to sobie możemy już zacząć pisać. Dobra, dopiszemy, jak dojedziemy. Jak znajdziemy miejsce. A mnie się już do toalety, tak, tak już bym tak, tak z taką, wiecie, przyjemnością już se siknął, nie? Hmm. Byś włączył kierunkowskaz, to ja bym ci chętnie tam zjechał. Ale ja się nie domyślę, że ty skręcasz. Ja, ja widzę, że on pewnie skręca, bo się tam tak przytulił do tej linii. Ale skąd ja mam wiedzieć? Ale jakbyś włączył kierunkowskaz, naprawdę. Zrobiłbym to dla ciebie. Skręci? A jakże. Ludzie sobie sami utrudniają, nie? Jak typowi kierowcy B M W bez kierunkowskazu.
Turn right.
Dobrze. Ten nasz hotel. No, chyba nawet go widzę. No, zobaczymy, jak z tym parkingiem tam będzie.
After four hundred meters, turn right, then take the second right.
O, B M W, ale kierunkowskaz włączył, więc za to szacun. Aha, tu jest w ogóle, że wszyscy prawie, że jadą w prawo.
Take the second right.
Tu kolega Filip. Filipie, pozdrawiam cię, masz minusa, nie? Żeś tej szyby nie umył. A jeszcze jest taka uświniona, pomazana. Więc nie martw się, poprawię po tobie. Ech, dobrze. <clears throat> W ogóle ciekawe jest to, jak widzieliście na Instagramie,
After two hundred meters,
jak jechałem do Holandii samochodem, to zajrzałem do Berlina. Ot tak sobie właśnie. Bo był Filip, bardzo sympatyczny chłopak.
turn right.
Chłopak, tam kierowca. Eee, oraz był pilot Mateo, z którym robiłem już dwie wycieczki, więc mówię, a zajrzę na bajerę. No i, i Filip właśnie był tym autobusem. On wtedy, to był Berlin, oni wracali do Amsterdamu i na parking. I koniec roboty. I do Londynu. I on prawdopodobnie potem odstawiał autobus w Amsterdamie, dostał jakiś inny do zabrania do Londynu, a ten już został i czekał na mnie.
Takie niby tu industrial, tu coś, ale jak my tu z tym parkowaniem będziemy wyglądać? Coś tu się chyba powinno znaleźć.
After three hundred meters, turn left. Turn left.
Privatstrasse. Winterdienst. To Winterdienst to chyba nie dzisiaj. O Boże, tu jest motel, B and B i coś tam. Ja śpię w B and B. Infart Skyline Parken. Kostenloses Parken. No dobra, ale ja tu przecież nie wjadę. Tu jest napisane B and B Hotel Frankfurt Airport. A, tu jest w ogóle jeden B and B, tu jest drugi B and B? Ale jaja. Ale jaja.
After two hundred meters, you have reached your destination.
No, no właśnie, nawet on mówi, że to dalej. Ale dziwnie w ogóle, B and B obok B and B.
You have reached your destination.
Hmm. Ale tu jest ciężarówka, która daje nam nadzieję. Tu jest taki już mniejszy zakaz, nie? Włączę światełka, ale widzę, że tam jest ok.
A ten łomot z tyłu nam odjeżdża, więc jeszcze kawałek cofniemy. No dobra, no dziękuję ślicznie. Meine äh, fahren Sie ender, ender hier. Und äh, gute Nacht, auf Wiedersehen.